Cześć, jesteśmy w Zimnym Dole w gminie Liszki pod Krakowem, w sektorze drytoolowym, w którym powstało kilka fajnych dróg z przedziału od M pięć do M dziewięć. Historia tego rejonu wygląda tak, że około dwa tysiące szesnastego roku Jasiek Kuczera mi go pokazał i stwierdziliśmy, że mógłby to być fa- fajny rejon urozmaicający wspinanie pod Krakowem i zaczęliśmy chodzić na wędkę. No i tutaj historia była nieraz taka, że po prostu spinaliśmy się na wędkę i było to bardzo krucho, więc nieraz konkretne wanty się urywały. Koło dwa tysiące osiemnastego roku zaczęliśmy tutaj obijać rejon z ekipą K W Kraków, Tomek Pawłowski, Rysiek Grzywa, Mariusz Nowak i parę jeszcze moich kursantów, więc w każdym razie przygotowaliśmy go tak, że jest czternaście dróg o zróżnicowanych trudnościach, dominują piony, przewieszenia i fajne po prostu wspinanie, takie już wymagające troszeczkę ko-, kora. Chwyty swego czasu nie były za dobre stopnie, teraz już troszeczkę się wyrobiło. Na co warto zwrócić uwagę tutaj w tym rejonie? Mianowicie może być jeszcze krucho, więc jeśli będziecie się wspinać w temperaturze powyżej zera, Szczególnie po deszczu, no to uważajcie, bo można coś sobie po prostu ur-, urwać. Jeśli jest taka pogoda jak dzisiaj, że lekki mróz, no to idealnie. W Zimnym Dole znajduje się kilkanaście dróg. Według mnie na szczególne uznanie zasługują takie drogi jak Kawuchlanie, wspinanie za M pięć plus, czy Paladyn i Wędki za M siedem, na którym będzie się wspinał Szymon Krzyżan w kolejnym odcinku Klasyków Jury. Człowiek, który przeciął krakowskie kobiety za M siedem, Hellraiser za M osiem plus, można zrobić nawet trudniejszy wariant za M dziewięć, gdzie okap jest już konkretny. A dzisiaj wspinałem się na drodze Kapitan Buła, która jest w sumie takim klasykiem. Tutaj wydaje mi się, że jedna z najfajniejszych dróg, o ile nie najfajniejsza, za M osiem minus. No i droga jest urozmaicona, bo początkowo wspinamy się rysą w delikatnym przewieszeniu, później wchodzimy w nieco większe przewieszenie, możemy użyć paru steinpullerów, można fajnie się na tym podziałać. Pod sam koniec mamy kilka ciekawych ruchów i klasa drogi polega na tym, żeby się wpiąć do stanowiska, także polecam. Dodatkowo dobrze jest dopinać się do wszystkich tam powiedzmy punktów, bo nie wszędzie byliśmy w stanie wpiąć ringi, więc gdzieniegdzie przedłużone jest pętlą, tak żeby było po prostu bezpieczniej.